Odchudzający masaż w gabinecie z Bielska-Białej Ekipa Gabinet Kamyczek. Masaże odchudzające w gabinecie Kamyczek Bielsko-Biała. Problem otyłości dotyczy niestety coraz większego grona osób, więc też sposobów na pozbycie się niepotrzebnych warstw tkanki tłuszczowej jest coraz więcej, począwszy od suplementów diety, przez ćwiczenia, treningi, aż po zmniejszanie ilości posiłków. Czasami jednak to nie wystarczy, potrzeba bowiem czegoś więcej. Sposobem, który jest niezawodną pomocą w walce z otyłością, jest odchudzający masaż w gabinecie odnowy biologicznej Kamyczek. Seria zabiegów gwarantuje znacznie zmniejszenie warstw tkanki tłuszczowej i jednocześnie relaks dla całego ciała zmęczonego ćwiczeniami. W grupie zabiegów odchudzających w gabinecie Kamyczek w Bielsku Białej znajdują się masaż antycellulitowy, masaż bańką chińską, masaż ujędrniający, zabieg kriolipolizy, body wrapping. Jednak wiele innych masaży może mieć również działanie odchudzające, w tym również masaż bańką chińską, który ma także działanie lecznicze np. bólów stawów mięśni. Masowanie ciała poprawia krążenie, metabolizm, mikrocyrkulację, wspomaga i przyspiesza procesy usuwania toksyn z organizmu, dotlenia komórki, a stosowane olejki, zioła i inne akcesoria odżywiają skórę dogłębnie. Masaże odchudzające stanowią rewelacyjną pomoc i wspomaganie w procesach zmniejszania tkanki tłuszczowej, a dodatkowo niweluje napięcie mięśniowe, co jest wskazane szczególnie po intensywnych ćwiczeniach lub ciężkim tygodniu w pracy. Im lepsze samopoczucie, tym większa chęć do działania, które z kolei jest znacznie bardziej efektywne. Cennik naszych usług znajdą Państwo tutaj. Zapraszamy na masaże odchudzające do gabinetu Kamyczek w Bielsku Białej. Zarezerwuj zabieg. Zadzwoń teraz 505 590 461. Napisz e-mail. Lub skontaktujemy się z Tobą. Mniejsze div.